A jak rozmnażają się ptaki?
Ptak dany musi znieść jajo po prostu, no.
Ale samo z siebie znosi to jajo?
No raczej nie ma samca, mi się wydaje, że...
Nie ma samca? Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy wiedzę z biologii. Sponsorem tego odcinka jest Goldsaver, ale więcej o tym w dalszej części odcinka. Teraz zaczynamy!
Ile żyje gatunków człowieka na świecie?
Jeden.
Jeden, bardzo dobrze. A jakiś, podaj jakiś gatunek, który już wymarł.
Homo erectus.
Bardzo dobrze, świetnie. Ile jest gatunków człowieka na świecie?
No, kobieta i mężczyzna.
No, był chyba, nie? Ten Austro...
Był.
Austropoli...
Austro co?
Austro...
Austrolo?
Politek? Po... Nie wiem.
<laughs> Jak polityk prawie.
Wymień jakiś wymarły gatunek człowieka.
Mm, wikingowie.
A jak się nazywają inne gatunki człowieka, które już wymarły?
Mm, nie ma takich.
No nie wiem.
Inne homo.
Inne homo?
Tak.
Ej, to się tak już nazywa?
Gdzie człowiek ma skrzela? Pokaż na sobie.
Człowiek, e, człowiek nie ma skrzel.
Nie ma skrzel. A co ma?
Oskrzela.
Oskrzela. Bardzo dobrze, nie dałeś się nabrać. Rewelacja.
A nie jakoś tu? W, w tych okolicach? W sensie, no bo ryby mają oskrzela, jeśli dobrze pamiętam.
To gdzie, gdzie ty masz skrzela? Pokaż na sobie. Jak sądzisz?
nie, No, no, ja mam obstawę, że, że gdzieś tu.
Skrzela? No to pewnie przy płucach gdzieś.
Yy, no człowiek ma skrzela. Tutaj gdzieś.
Tutaj?
Gdzieś tu.
Na jelitach cienkich czy grubym bardziej, jak sądzisz?
Na jelitach? Na grubym.
Na grubym.
Oskrzela do ryby, skrzela do człowieka.
Odwrotnie.
No nie.
Odwrotnie, prawie się udało.
Gdzieś, gdzieś tu, w tych okolicach. Tak.
Aha.
Y, okolice y, między obojczykami. O, między obojczykami.
Między obojczykami.
Co to jest kruszec?
Kruszec jest to, e, kruszec jest to najczęściej metal, jest to e, wydobywane z podziemi Jakiś minerał, jakiś
tak. Jakieś rudy, często metali rzadki, super.
Ze skał? Skał podobne.
Na jakie właśnie takie materiały często mówimy kruszec?
Chyba nieszlachetne, jakieś głazy czy coś.
No właśnie chodzi mi coś związanego z budową.
Okej.
Jakichś budynków, jakiś, nie wiem, może zlepiacz.
Kruszec, jakaś skała.
Jakąś skałę? Nie wiem, coś w tym stylu.
Okej.
Albo w ciasto.
Albo w ciasto.
Tak.
Bo jest kruszonka tam, tak?
<laughs> Tak jest.
A jak się rozmnażają ptaki?
Najpierw kopulacja, a później jajko.
Tak, jajorodnie. Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jajorodne.
Pan ptak przytula panią ptak i co się dalej dzieje?
No i się rodzi.
Tak po prostu.
Ptaszynka.
Ptaszynka? Czyli tak jak ludzie, tak?
No. chyba.
Ptak rodzi po prostu Mama ptak rodzi dziedziusia ptaka, tak? Tak to wygląda?
No może.
Samiec coś tam przy, przynosił samicy, ale to nie wiem czy...
Ale co przynosił? Masz na myśli jakieś pożywienie?
Tak, tak, trochę bardziej pożywienie.
Hmm. I co dalej?
Ale nie wiem, co, co by to pożywienie mogło sprawić, że tak powiem, w dalszym kierunku.
No to uprawiają miłość.
Uprawiają miłość, czyli gołębie uprawiają miłość, tak?
Tak.
Okej, a jakie mają do tego części ciała przystosowane?
No to, to, to jak ludzie.
Czyli ptaki mają penisy.
Tak.
Widziałeś kiedyś penisa ptaka?
Nie. Ale może mają ukryte.
Ptak dany musi znieść jajo po prostu, no.
Ale sam z siebie znosi to jajo?
No raczej nie ma samca, mi się wydaje, że...
Nie ma samca?
Jak się nazywa największy ssak morski?
To jest płetwal błękitny?
Tak jest, bardzo dobrze.
Ja wiem, y, morświn.
Orka? Delf... Wieloryb? Czy delfin?
Jeśli myślicie o bezpiecznym sposobie na ochronę swoich oszczędności, zwłaszcza w okresie postanowień noworocznych, to mam dla Was ciekawą opcję. Sponsorem tego odcinka jest Goldsaver, nowoczesny sklep internetowy, który umożliwia zakup fizycznego złota po kawałku. Możecie kupić sztabkę, dokonując zakupów za dowolne kwoty, a gdy uzbierasz już całą uncję, trafi ona bezpośrednio do Ciebie. Tak, fizyczna, prawdziwa sztabka złota. Jest to jedna z najbezpieczniejszych form lokowania kapitału, dająca poczucie stabilności. Więcej informacji w linku w opisie, a my lecimy dalej.
Co to jest symbioza w przyrodzie?
E, jeśli na przykład dwa organizmy współpracują ze sobą dla obopólnych korzyści.
Tak, bardzo dobrze.
Te rośliny się rozwijają.
Dzięki czemu?
Dzięki symbiozie.
Symbiozie. Masz na myśli fotosyntezę.
Dokładnie tak.
Coś takiego, że to jakiś ro rozwój, porost.
No na przykład mamy Pumbę i on się zakumplował z lwem, prawda?
Czyli one się wtedy łączą i wychodzi z nich jakaś e, krzyżówka.
O, tutaj akurat by było ciężko z Pumbą, bo oni byli tego samej, tej samej płci.
To jest jakiś rodzaj D N A, coś takiego?
Co masz na myśli?
Coś do przekazywania czegoś?
Symbioza, no to może jakieś połączenie raz na zawsze, że łączą się i tyle?
Tak jak miłość, tak? I, i, i kopulacja, tak?
No, może co, coś, Być może.
Na przykład krzyżówka.
Nie, nie, to nie jest to.
Nie. Tak, że jeden gatunek jest zależny od drugiego. Muszą, y, nie, muszą jakby współżyć. W sensie, nie w tym sensie współżyć.
Cała otoczka jakby przetrwania gatunku, o to chodzi?
Rośliny się jakby, jakby e, tworzą się nowe.
Czy jest to proces rozmnażania roślin?
tak, Tak.
A, dobra, okej, już pamiętam, z przyrody, z podstawówki, jak jest cały łańcuch pokarmowy.
Wra- Wraca.
Tak, wróciło
Neurony stare się uruchomiły, potrzebowały trochę.
tak, się, dobra, i to jest jak właśnie na przykład cały łańcuch pokarmowy, że na przykład niedźwiedź je jaką, jakąś, nie wiem, wiewiórkę, później ta wiewiórka je orzechy, a, a żeby drzewo wyhodowało orzechy, to musi zjeść powiedzmy te, nie wiem, grzyby z E, z ziemi wszystkie, znaczy nie, o to chodzi czy nie?
A jaki jest największy drapieżnik e, w Europie? Lądowy.
Niedźwiedź?
Tak, bardzo dobrze.
Czy nosorożec jest gdzieś w, w Europie? Taki...
Nie.
Nie?
Lew? Ale lew nie w...
Czy lwy?
Dobra, dobra, nie w Europie. Łoś może?
Myślę i to jest yy, coś w stylu tygrysa.
Dobra, strzelę w tego niedźwiedzia polarnego wtedy.
Takie zwierzę.
Łoś?
Łoś nie jest drapieżnikiem.
Ale jest niebezpieczny.
E, tak, ale to jest co, in, co innego.
No dinozaury już nie żyją, więc to nie one chodzi.
No nie, już od roku dwutysięcznego na pewno nie.
No,
Za dużo zanieczyszczeń na ziemi.
Może jakiś wąż?
Celowym jakiegoś ptaka, może jakiś orzeł?
Nie wiem, czy słonia można uznać za drapieżnika.
Nie jest drapieżnikiem i w dodatku w Europie nie występuje. Jaki symbol chemiczny ma złoto?
Z U, tak? Nie, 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 to nie Z U.
Jak sobie byś zrzucił na stopę, to byś tak krzyknął.
A U, A U, <laughs> tak.
Nie Z N.
Cynk.
C U również nie.
F E?
Nie, to żelazo.
To może było żelazo.
Dobra, to słuchaj, jakbyś sobie zrzucił sztabkę złota na palce, to tak byś zakrzyknął.
Ała. A, no to...
<laughs> no nie mamy chyba pierwiastków ała.
No,
O rany, A G?
No nie wiem, F E?
No chyba nie Z, by było zbyt intuicyjnie.
Nie, nie, nie Z.
Nie.
Um... Szczególnie, że po polsku by nazywali, to byliby nieźli, nie?
<laughs> Tak, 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 tak. E, średnio by było, ale G może?
Co to jest fauna?
E, mamy faunę i florę. Florę to są kwiaty, a fauna to są zwierzęta.
Tak jest, bardzo dobrze.
Fauna, no to jak wanna. Mi to brzmi na przykład.
Okej, a słyszałeś takiego...
Albo muzyka, coś w muzyce.
A może jednak fałda?
Fałda?
No może fałda jednak?
Czym jest fałda?
No ja mam fałdy tłuszczu.
A gdybym ci powiedział fauna i flora?
Pierwsze, o czym pomyślał, to jakieś postacie mitologiczne. Dobrze mówię, że, że, że jak byli bogowie, jakiś Ares, coś ten, to coś w tych okolicach bym jak już strzelał.
okay,
Coś z pogodą?
Jak sądzisz?
Coś mi się coś kojarzy, że flora księżycowa, coś takiego? Nie, nie wiem, coś
Okej.
W Afryce to jest fauna, która żyją właśnie bardziej egzotyczne zwierzęta typu tygrysy, słonie, yy, są róż, inne rodzaje drzewa niż u nas w Polsce na przykład.
Czy w Polsce mamy gdzieś faunę?
Yy, wydaje mi się, że gdzieś na Podlasiu na pewno jest, na Pomorzu i, w, i na pewno w górach.
I w górach. Czyli fauna to?
Roślinność.
Roślinność. A flora to?
Yy, mm, zwierzęta chyba?
Jak się nazywa samica jelenia?
Łania.
E, samica jelenia to będzie sarna?
No też jeleń po prostu, tylko że samica.
Sar, samica jelenia.
Samica jelenia.
Sarna.
Czyli jeleń i sarna.
Tak.
Jelonka?
Jelonka. <laughs> To ciekawe, ciekawe. E, na literę E.
Łasica? Nie, Boże, Jezus. Nieważne, nieważne, nieważne.
Jeleń po prostu?
Nie wiem, jeleń? Sarna!
Może nie być takiej odmiany, może być jeleń po prostu. Jeleń i jelonka, nie wiem.
Jelenica.
Nie jelenica.
Nie jelenica, tak myślałem.
Choć znam osobę, która by tak powiedziała, ale nie. Ile miesięcznych wpłat po pięćset złotych będziesz musiał zrobić, aby otrzymać jedną uncjową sztabkę złota wartą około jedenaście tysięcy złotych?
jedenaście tysięcy dwadzieścia dwa.
Super.
Y, dziesięć. Nie, przepraszam, przepraszam, dwadzieścia.
Mm-mm.
Gdzie jest, znajduje się ślimak w ciele człowieka?
E, w uchu.
W uchu, bardzo dobrze.
Ślimak?
Czy, czy cię wkręcam?
Nie, no ja wstawiam, że wkręt raczej.
<laughs> No jest, w uszach.
Jest? Może to chodzi o jelita? Że ślimak?
Że one tak są jelita cienkie czy grube?
Że one są, że jakby Cienkie, tak?
A gdzie się znajduje ślimak w ciele człowieka?
W brzuchu.
Muł to krzyżówka jakich zwierząt?
E, osła i konia?
Tak jest, bardzo dobrze.
To obstawiam, że woła. Coś z krajów bardziej afrykańskich, na przykład, nie wiem, bawół?
Ja na pewno jakieś krowy czy byka, tylko z czym? <laughs> Nie chciałbym powiedzieć, że z żubrem, ale do żubra trochę podobne.
To jest bawół.
I?
I jakiś żubr?
Muł to jest krowy i żubra?
Eee, byka?
Byk i co?
I bawół?
Byk i bawół. Magdalena, jak sądzisz?
E, baran i bawół? Nie.
Okay, wszystko na B, wszystkie <laughs> zwierzęta na B.
Ech, muł to były um, te jakieś żubry, mm, żubry, bażanty, tego typu zwierzęta, a dokładnie nie wiem, które.
Bardziej w stronę żubra czy bażanta?
Bardziej w stronę żubra.
Bardziej w stronę żubra.
Muł to chyba było krowy i czegoś tam jeszcze? Albo świni?
I czego?
Świnie jakieś może? Nie wiem.
Świnia i? Co potrzebujemy?
Świnia i... koń może jakiś? Coś?
Tak rozmiarowo trochę nie pasują do siebie, tak szczerze mówiąc.
Hmm.
To już wszystko w tym odcinku, a ja przypominam wam, że jeżeli myślicie o ochronie swoich oszczędności, to z pomocą dłonią przychodzi Goldsaver, który umożliwia zakup fizycznego złota po kawałku. Więcej informacji w linku w opisie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.